Witamy pierwszego dnia na salonie karawaningowym w Düsseldorfie i chcieliśmy od razu zaprezentować naszą pierwszą markę, wiodącą markę Benimar z nowym produktem, specjalna edycja modelu 463 na rok 2024. Specjalna edycja charakteryzuje się tym, że ma w serii pakiet Nord Autocab, srebrną szoferkę, ale też i specjalną tapicerkę, tylko przeznaczoną do tej edycji. Samochód dobrze, myślę, Wam znany z naszego rynku, bardzo popularny, cieszący się największym wzięciem wśród naszych klientów. Samochód, który jest samochodem o bardzo nowoczesnym wyglądzie wnętrza, bardzo nowoczesnym designie mebli i samochodem bardzo praktycznym, z najbardziej, można powiedzieć, ulubionym przez klientów rozkładem. Samochód z dwoma oddzielnymi łóżkami z tyłu, z możliwością połączenia na jedno duże, plus do tego duże siedzenie w livingu w kształcie litery L z dodatkowym miejscem po przeciwnej stronie. Siedzenie w sumie dla, można powiedzieć, 6 osób ze stołem centralnym, który się porusza we wszystkich kierunkach, rozkłada się, powiększa. Także uważam, że bardzo fajny produkt w bardzo dobrej cenie. Prezentujemy drugi ze specjalnych modeli Benimara, model 481, 6-metrowy samochód, bardzo zgrabny, na 4 osoby. I chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Idealny samochód na promy. Zwróćcie uwagę, jaki ma mały zwis tylny przy 6 metrach długości. Kolejna nowość ze stajni Benimara. Produkt, nowość zupełnie na model, na sezon 2024. Samochód Yrteo. Może dziwna trochę jest jego nazwa, natomiast sam samochód jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Samochód jest węższy od samochodu standardowego, więc nie ma 2,30 szerokości, ale przez to jest bardzo zgrabny, nadaje się do miast, nadaje się na wszystkie wąskie uliczki, bo jest też samochodem krótkim, ze stosunkowo dużym wnętrzem. Ale podstawową jego zaletą jest to, że szerokość i wysokość powoduje możliwość jeżdżenia po małych miasteczkach i parkowania wszędzie na parkingach dla samochodów osobowych. Nowe Yrteo, zapraszamy do środka. Samochód z 4 miejscami do jazdy, dużym livingiem, dodatkowym miejscem do siedzenia i szafą ukrytą tutaj za plecami do piątego pasażera.
Natomiast proszę zwrócić uwagę, jak duże wnętrze ten samochód kryje. Olbrzymia łazienka z oddzielnym prysznicem, duża kuchnia, w tej chwili już z dwoma palnikami. O, komuś się przydały. Dwupalnikowa kuchnia, więc wszystkie garnki się zmieszczą, wszystkie patelnie, nawet duże, dla tych, co lubią jajecznicę. Oba samochody Yrteo w dużej swojej kuchni mieszczą też lodówkę na szczycie, obustronnie otwieraną. Nawet jak jesteśmy na zewnątrz, mamy bardzo łatwy dostęp do lodówki. Rozwiązanie trochę przeniesione z samochodów typu campervan. Lodówka kompresorowa, więc też nie ma problemu z jej rozmrażaniem ewentualnym w bardzo gorące dni, bo działająca tak samo jak nasze domowe lodówki. Duży zlew i proszę zwrócić uwagę, jaka duża sypialnia. Oczywiście rozwiązanie z Benimara z rozkładanymi schodami, jak też również lukiem, którym możemy się dostać do garażu. Pod spodem, pod łóżkami znajdziemy dwie duże szafy, jedna i druga. I jak przy rozwiązaniach z pojedynczymi łóżkami, szafki nad łóżkami. Samochód z bardzo dużym wnętrzem, myślę, że idealny dla dwóch osób, natomiast też możliwy do jazdy dla czterech. Samochód, jak zwrócicie Państwo uwagę, jest wysoki w środku, ale jego wysokość całkowita jest dużo mniejsza od samochodów standardowych o szerokości 2,30. Uważam, że idealny samochód do jeżdżenia po mieście, do miast, do zwiedzania dla dwóch osób. Z modeli Yrteo samochód również węższy od standardowych i krótszy niż poprzednio prezentowany, ze względu na to, że ma z tyłu łóżko w poprzek. W związku z tym samochód jest o wiele krótszy, ale też z dużym wnętrzem. Z dużym bagażnikiem. Zwróćcie uwagę, może bagażnik jest troszkę węższy, natomiast wysokość jest wystarczająca, żeby wstawić rower. Na dwie osoby myślę, że jak znalazł. Wnętrze samochodu Podobnie jak w poprzednim modelu, jeżeli chodzi tutaj o living, jest dokładnie takie samo. Też siedzenie dla 5 osób. Również duża kuchnia z dwupalnikową kuchenką. Łazienka. Tutaj zapraszam do obejrzenia tej łazienki, dlatego że powiedziałem, że ma oddzielny prysznic, natomiast zobaczcie, jaki tu jest patent w tej łazience. Tak, korzystamy ze zlewu, z umywalki i z toalety, natomiast po przekręceniu ściany mamy pełnowymiarowy prysznic i nie ma potrzeby używania jakichkolwiek tutaj zasłonek. Wszystko jest wykończone plastikiem i wszystko jest wodoszczelne i wodoodporne. Natomiast z tyłu mamy jedno duże podwójne łóżko, również z szafami. Po prawej i po lewej stronie mamy szafę do powieszenia swoich rzeczy, jak również z drugiej strony mamy półki z takim przyjemnym cargo i stopniami do wchodzenia. Zobaczcie, jaki bardzo fajny patent na schowanie schodów i wejście na łóżko. Także mimo tego, że łóżko jest wysoko, bardzo łatwy dostęp do niego zapewniają te schody. Samochód możemy sobie też powiększyć, podnosząc to łóżko i mamy więcej miejsca tutaj w środku. Zapraszamy do zakupu naszych Benimarów.